Cześć, dzień dobry moi drodzy. Była awaria, gadałem przynajmniej do siebie z 15 minut. <laughs> Nie załączyło mi nagrywania. Ja to se gadam, gadam o ciekawych rzeczach i nic nie nagrałem to, co robiłem praktycznie. Ale wszystkiego nie zrobiłem, także no dla mnie powtórka z rozrywki. Mianowicie, moi drodzy, załatwiam dwa tematy. Raz, że załatwiałem wcześniej tam mocowania na czujniki indukcyjne, na wyświetlanie dodatkowych właśnie prędkości obrotowych, parametry, żeby miał przy kombajnie, żeby wiedział, co się dzieje z maszyną. Druga kwestia to ten silnik nie ma temperatury oleju silnika. I powiem wam, kombinowałem, kombinowałem. Ostatecznie padła decyzja, że na wejściu wymiennika ciepła będzie zamontowany zamiast korka korkoczujnik. Będzie przerobiony na czujnik pod te zegary właśnie oryginalne, żeby parametry miał, sczytywał do oryginalnych zegarów, także to zostanie przerobione. No tutaj takie są gwinty ich nietypowe, amerykańskie. Dobra, zakręcamy. Korek, bo w tej chwili na odpalenie to się robi u tokarza. Tokarz mi to dorabia. Dobra, oliwę odstawiamy. To sobie ją tam kiedyś wlejemy. I tak jest ten silnik trochę za dużo przelany olejem, powiem wam. I tak, moi drodzy. Nie wiem, porobiłem mocowania, pomalowałem farbą je. No elektrykę to wiadomo, do tego trzeba robić. Ale ja się czepiłem tutaj zaworów. I teraz powiem wam, co chodzi o ustawianie tych zaworów tutaj. Ja sobie zaraz będziemy w trakcie robić, tylko to zakręcim go, muszę rozrusznikiem kałatnąć. On tak nie zapali z tego względu, że musiałbym go przepompować, bo jest rurka dziabnięta, ukazuje się od paliwa. I on nie zapali nam.
Ale go tylko aby ruszyć rozrusznikiem trochę, bo będę musiał latać. A wziąć sobie jeszcze muszę, dalej zapomniałem kartkę, bo wyregulowałem sobie pierwszą parę i piątą parę zaworów. No i tutaj powiem Wam, jako rolnicy, jako mechanicy, jako amatorzy tego, kto reguluje sobie zawory w maszynach, to zazwyczaj spotykamy się z wartościami 15, 20, 25, ewentualnie tam tak o 30, ale zazwyczaj nie jest to jakaś tam szczególnie większa wartość, jeśli chodzi o regulację. A tutaj, no powiem Wam, Amerykanie poszli po całości, bo te wartości są naprawdę olbrzymie. To totalnie, <laughs> powiem Wam, tak jakby te zawory miały być rozklekotane. Bo tak, uwaga, 30 na ssawnym, na wydechowym 61. Ogromne wartości, powiem Wam. Ale wchodzi w grę oczywiście rozszerzalność cieplna, doładowanie, temperatura spalania, czyli takie dosyć istotne tutaj rzeczy, moi drodzy, które mają oczywiście jak najbardziej wpływ na rozszerzalność cieplną i uzupełnianie tego właśnie tych wartości. No i dobra, my tu mamy sobie ten, powiem Wam, że ostatni miał potężny już luz i teoretycznie on był na tyle, ten zawór wydechowy, ostatni, rozregulowany. Nie wiem, o co chodziło, bo wcześniej powiem Wam, jak ja robiłem przy tym silniku, ja nie miałem totalnie niczego, katalogów, instrukcji, nic nie miałem, nic nie widziałem, był se silnik i tyle. Ja porobiłem to na wartości takie typowe <laughs> dla ustawiania 20 ssawny, 30 wydechówka, co oczywiście nie jest właściwymi wartościami, no ale nie miałem o tym pojęcia bladego. Teraz sobie to wszystko przeregulowuję, sprawdzam. Widzę, że po tych pracach, po tym całym rocznej batalii odpalania, to się wszystko już poustawiało po swojemu i on inaczej jednak, wszystko kieliszki, to wszystko inaczej to się poustawiało po swojemu. I teraz trzeba to doregulować, jest to bardzo istotna moim zdaniem rzecz. Dobra, idziemy sobie do kabiny. Wezmę go troszkę rozrusznikiem, dygnę. Tylko sobie pójdziemy na dół, wezmę od razu kartkę i długopis, bo muszę sobie pozapisywać, co gdzie tam robiłem przy tym. Długopis jak długopis, ale ołówek pewnie znajdę.
No ten ostatni zawór to powiem wam potęga była, co chodzi o rozregulowanie. Dobra. Widocznie coś wcześniej się dobrze nie mogło ułożyć, że on właśnie tak został. Ja tam mówię, nie sprawdzałem tego nawet. Było wyregulowane, kręciłem i tego <laughs> pierwsze było ok. No teraz zrobiło się nie ok. Poprawiłem to. Poprawiamy właściwie teraz. O tutaj mamy, tak jak możecie zaobserwować, właśnie te wszystkie mocowania na czujniki indukcyjne. I tutaj mamy takie mocowanie. To też będziemy montować. Już mam kabla wyprowadzonego w kabinie. Myślałem, że go nie uda mi się tam jakoś ten, ale jakoś wczoraj poszedł przy niedzieli. Udało mi się go przeciągnąć. Tu tam trochę będzie tych kabeleczków, że naprawdę. Nie odpalać, brak korka. Już jest korek, to kartka jest nieaktualna. Myślę, żeby się nie zapomnieć, to lepiej sobie zapisać, że czegoś nie ma, niż później mieć plamę oleju. Dobra. A ty. Dobra. Dobra, luz mamy. No zobaczymy, co teraz wyszło. Na kamerce wszystko było widać nawet, jak zawory <laughs> zapracowały. Tak o. Dobra, coś widzę się pozmieniało. Sobie tak zapiszemy, co było robione. Było tak, jedynka, pierwszy. Pierwszy tutaj były dwa wyregulowane. Dwa.
Teraz tak, dwójka, trójka, czwórka, piątka. I tu tak, daszek i dwójka. Dwa były wyregulowane. I szóstka. Sobie od szóstki zaczniemy teraz, bo był wydechowy wyregulowany jedynie. A ssawny kuźwa? Tak jak podparty. Nie no, te wartości to powiem wam, bo ja tak jedynkę. Dobra, lecim. Nie jest wduszony? Jest wduszony, czyli on mi nie odpuścił. Szóstka, czyli szóstki nie doreguluję. Piątka jak była, tak jest. Tutaj możemy sobie zrobić zawór ssawny na czwórce. Będzie trzeba zapisywać. Trzydziestka. Powiem, ja wolę pozapisywać, bo później kuźwa się zapomina. Czwórka ssawny. Czyli tak, ssawny S sobie napiszę. S. Przychodzi dobrze, dobrze, dobrze. Trójka. Obydwa mamy. Trójkę możemy całą zrobić.
Wydechowy. Mamy. Dobra. No i to jest wartość poprawna. Tak. <laughs> Nie wiem, tak patrzę na dwójkę. No troszkę można dokręcić. Wydechowy. Nie chce się ruszyć. Daniel podokręcał. Dobra. Dwójka wydechowy. Dobra. Jest. I tutaj było W. Trójka, 2. Zostały nam, no, szóstka. Czy coś się zmieniło? Dalej? Ale jedynka. Ale co tam było, tak? Nie, dwójka. I czwórka.
Trzeba wydechowy na czwórce. On teraz sobie ruch wykonuje. W dwójce co? Sawny, no ale Sawny jest teraz na pracy. Ciekawe go śrubokrętem walnąć. Powiem wam, rozrusznik ten. I co, tak oby odpuściło? Czekajcie. Szóstka wydech. Nie, on dobrze chodzi. Dobra, to go doreguluję. Blaszki dobre, żeby nic nie było pomylone. Dobre są. W trójce chciałem, w czwórce wydechowy. On też się odjął, dobra.
Dobra. Tak, szóstka ssawny, kreska ssawny. Dwójka, nie, czwórka, wydech. Tylko teraz w dwójce ssawny został mi. Chodzi o to, że nie chcę go przypalić w razie czego. O, teraz. Chodzi mi o dwójka ssawny, no. Aż kontroluję to. Dwójka, dwójka. Nie jedynka. To i ssawny. 30. Ma. Dwójka już sobie widzę. Ruch zamierza zrobić. Dobra. No i tak jakby wyregulowany, tylko trzeba go teraz pompować ostro. Gazu troszkę.